Przeżywamy już drugą niedzielę Wielkiego Postu. To czas, kiedy rozważamy i mękę pańską, i cierpienie Jezusa, Jego śmierć na krzyżu. A dzisiaj Kościół czyta nam Ewangelię o tym, co Jezus przeżywał na górze Tabor, czyli można powiedzieć w momencie, w którym okazała się chwała Pana Jezusa w świetle, w radości, jeden też z bardzo ważnych momentów w życiu Pana Jezusa, który przeżył właśnie z najbliższymi mu apostołami na górze Tabor. I jak pogodzić te dwie rzeczywistości? Z jednej strony cierpienie, ból w czasie Wielkiego Postu, te treści przecież są nam tak bliskie, a z drugiej strony właśnie to przemienienie na górze Tabor. Można powiedzieć, że w życiu Pana Jezusa są dwie bardzo ważne góry. I jedna góra jest potrzebna i druga. I ta góra Tabor, gdzie dokonała się właśnie chwała Boża, ale z drugiej strony też góra Golgota, z której płynie najwięcej Bożych łask właśnie z męki śmierci Pana Jezusa, która dokonała się tam na tej górze. Był w historii Kościoła taki święty, święty Ignacy z Loyoli, założyciel jezuitów, który zauważył, że w życiu chrześcijanina zarówno czas Taboru, jak i czas Golgoty jest bardzo potrzebny. Święty Ignacy nazwał to właśnie tak zwanym prawem falowania, że w życiu Pana Jezusa jest tak samo jak w życiu każdego wierzącego człowieka. Są momenty, w którym występuje pewne pocieszenie duchowe, radość z tego, że czuje się Bożą bliskość i właśnie święty Ignacy nazwał to pocieszeniem duchowym, ale są też okresy w życiu człowieka, które możemy nazwać właśnie okresem strapienia duchowego, strapienia wewnętrznego. Pocieszenie duchowe to według świętego Ignacego taki stan, przeżycie, gdy w duszy powstaje pewne pocieszenie wewnętrzne, dzięki któremu rozpalamy się w miłości do Boga. To są te chwile, kiedy jakoś jako ludzie czujemy się bardzo blisko Bożej obecności, kiedy czujemy, że Pan Bóg jest bardzo blisko nas, doświadczamy Jego działania w naszym życiu. I są też chwile, które nazywamy strapieniem. To są te momenty, kiedy występuje ciemność w duszy człowieka, zakłócenia w niej, jakiś taki niepokój. Wtedy dusza ludzka odkrywa, że jest leniwa, smutna, wydaje jej się, że Pana Boga w jej życiu nie ma. I to nie jest tak, że pocieszenie czy strapienie duchowe będzie trwało do końca naszego życia. Zawsze te okresy nieustannie się w życiu człowieka przeplatają. I czego nas uczy święty Ignacy?
Co robić, kiedy w naszym życiu jest stan pocieszenia duchowego? Święty Ignacy pisze tak. Myśleć o tym, co i jak i w jaki sposób zachowam się w czasie strapienia duchowego. W tym czasie pocieszenia powinienem się starać upokarzać, uniżać przed Panem Bogiem, ile tylko mogę. A czego powinienem unikać? Pewności siebie, rozproszeń, wyniosłości, pochopnych obietnic, a także zaniedbywania modlitwy i pokuty. Tak powinien zachować się człowiek, który przeżywa aktualnie w swoim życiu pocieszenie duchowe. A jak się zachować, kiedy przeżywamy strapienie? Mocno stać i trwać przy decyzjach, które podjąłem, a także być wytrwałym w postanowieniach, cierpliwym i wytrwałym w tym wszystkim, co przeżywam. Co powinien jeszcze robić człowiek, który przeżywa strapienie duchowe? Dużo więcej się modlić, adorować Pana Jezusa, jeszcze lepiej spróbować się wyspowiadać, jak najlepiej, jak najgłębiej przeżywać właśnie obecność Pana Jezusa w sakramentach, czyli wzmocnić swoje praktyki religijne. A czego unikać w czasie strapienia duchowego? Nigdy nie robić żadnej zmiany. Nigdy nie podejmować jakichś takich ważnych decyzji życiowych, bo w czasie strapienia duchowego jesteśmy bardziej narażeni na działanie złego ducha. I tego nas uczy właśnie święty Ignacy. I gdy patrzymy na nasze życie, na to wszystko, co się w nim dzieje, to właśnie odkrywamy, że może właśnie w czasie tej drugiej niedzieli Wielkiego Postu komuś z nas towarzyszy właśnie ten stan pocieszania duchowego, odkrywania tego, że Pan Bóg jest blisko, a może już od jakiegoś czasu przeżywamy właśnie strapienie duchowe, jakąś taką trudność w duszy, w relacji z Panem Jezusem. Był taki pisarz chrześcijański, Lewis, który napisał książkę Listy Starego Diabła do Młodego, w których opisuje, jest to oczywiście jego inwencja twórcza, w których opisuje wskazówki starszego diabła do młodszego, w jaki sposób działać na człowieka, w jaki sposób go kusić, żeby doprowadzić człowieka do zmiany. I w tych listach Lewis opisuje właśnie tą rzeczywistość pocieszenia lub strapienia duchowego i pisze tak. Pierwszą, najważniejszą rzeczą jest utrzymywać człowieka w niewiedzy, że istnieje takie prawo falowania, że są w życiu człowieka doliny duchowej pustki i samotności oraz szczyty duchowe, w którym człowiek jest pocieszony i doświadcza pokoju.
Lewis pisze dalej. Trzeba wmówić człowiekowi, że okres strapienia duchowego jest trwały i że się nigdy z niego nie wydostanie. W początkowym okresie pocieszenia duchowego Pan Bóg jest skłonny bardziej narzucać się człowiekowi, dając mu doświadczenie swej obecności. Jednak potem wycofuje się, aby pozwolić mu stanąć na własnych nogach, aby wykonywać we własnej woli swe obowiązki i trwać przy nim. W tych właśnie okresach strapień duchowych, w o wiele większym stopniu niż w okresach pocieszenia duchowego, Pan Bóg przeobraża człowieka w takie stworzenie, jakim On je mieć pragnie. Ten czas daje nam szansę do zaatakowania człowieka. Jeden z ojców Kościoła właśnie mówił o tym, że w momencie, kiedy przeżywamy pocieszenie duchowe czy strapienie duchowe, to są momenty zawsze, jeżeli są dobrze przeżyte, to są momentami wzrostu duchowego dla człowieka. Jednak najwięcej Bożych łask płynie z tego czasu właśnie strapienia duchowego. Jeżeli dobrze przeżyjemy ten moment, tą chwilę, to Pan Bóg obdarowuje nas najwięcej swoimi łaskami. Przekładając to właśnie na ten czas pocieszenia duchowego i strapienia duchowego, wydaje nam się, że chcielibyśmy nieustannie przeżywać w naszej relacji z Panem Bogiem jakiś taki duchowy wzrost, duchowe odkrywanie tego, że Pan Bóg jest blisko, że słucha naszych modlitw, że nieustannie nam towarzyszy, że czujemy Jego obecność. A tak naprawdę najwięcej Bożych łask płynie z tego okresu, kiedy jesteśmy z Panem Jezusem cierpiącym, tym, który jest krzyżowany, tym, który przeżywa ogromne cierpienie fizyczne, psychiczne, duchowe, wewnętrzne, właśnie w czasie męki. Chciejmy ten czas Wielkiego Postu, obojętnie czy przeżywamy pocieszenie duchowe, czy strapienie duchowe, jak najbardziej ofiarować Panu Bogu. Niech to będzie czas, w którym coraz bardziej rozbudzi się w nas zaufanie do Pana Boga, z wiarą w to, że ten czas ma też przynieść w naszym życiu największe duchowe owoce.